Ubezpieczenie na życie?
Większość Polaków wciąż wierzy w mity, a nie w fakty. Tylko około 30% osób ma indywidualną polisę na życie. Niecałe 40% korzysta z ubezpieczenia w pracy, a część ludzi nawet nie wie, że ma więcej niż jedną polisę. Mit 1. Ubezpieczenie jest tylko na wypadek śmierci. Nie. To też wsparcie przy chorobie, wypadku, pobycie w szpitalu czy utracie zdolności do pracy. Mit 2. To za trudne i skomplikowane. Od tego masz doradcę, żeby powiedzieć prosto, co ma sens, a co nie. Mit 3. Mam jeszcze czas. Wypadki i choroby nie sprawdzają wieku w dowodzie. Im wcześniej, tym taniej i lepiej się zabezpieczyć. Mit 4. Boję się, że ktoś sprzeda mi coś niepotrzebnego. Dobra polisa zaczyna się od rozmowy o twoim życiu, nie od produktu. Mit 5. Mam ubezpieczenie w pracy, więc wystarczy. To dobry start, ale polisy grupowe są ogólne i rzadko wystarczają na serio. Eksperci są zgodni. Ubezpieczenie na życie to finansowe koło ratunkowe, zwłaszcza gdy masz rodzinę, kredyt albo nieregularne dochody. Jeśli masz polisę i nie wiesz, czy naprawdę cię chroni, albo dopiero myślisz o zabezpieczeniu, to napisz. Pomogę dobrać ochronę, która ma sens.